Ty, tu, ty. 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 Ty, tu, ty.
Hotel Wenecki, słucham?
Dzień dobry, dodzwoniłam się do hotelu weneckiego.
Tak, dzień dobry.
Proszę pani, ja po prostu dzwonię, bo ja chciałabym zarezerwować pokoik.
A czy będzie to przyjazd służbowy czy prywatny?
Będzie to wyjazd służbowy.
Służbowy, no to nie ma problemu. Już chwileczkę.
Tak, ja powiem pani, ja kocham Wenecję, jak ja zobaczyłam, że taki hotel jest. Od razu mam ochotę do was przyjechać.
No to się cieszę.
Poczuję się jak w Wenecji, czy nie?
Proszę?
Czy poczuję się jak w Wenecji?
Powiem szczerze, że nie byłam nigdy, ale chyba tak.
O, to wszystko przed panią!
<laughs> Tak jest.
W Wenecji dużo fajnych facetów, ja tam męża znalazłam.
A. <laughs> Dobrze.
Dlatego chcemy właśnie do weneckiego.
Mhm.
Powiem pani, że my nawet na podróż poślubną do Wenecji lecieli.
Mhm. O, to super, no naprawdę.
Tak wspominam, proszę pani, że chcemy to powtórzyć.
No to świetnie. A kiedy Państwo by chcieli przyjechać?
Kacper. 5 złotych. Pozdro mordeczko z Skarszew, jak możesz to pozdrów.
Proszę pani, może niech to będzie niedziela.
Teraz w niedzielę?
Tak, chcemy, proszę pani, jakoś może odświeżyć nasze małżeństwo i taki wypad służbowy. Wiadomo, że nie służbowy, ale służbowy.
Kuba z Wejherowa. 5 złotych.
Chcemy, wie pani, co, wie pani dobrze, co się robi na delegacjach.
Do Wejherowa nie dzwonił, haha.
To my robimy sobie wspólną.
Tak, ale to będzie fakturka na firmę, niech mi Pani powie.
Tak, na firmę.
Na firmę.
Tak.
Dobrze, czyli 28 w niedzielę, tak?
Proszę pani, 21, ja tu już teraz.
Teraz już. <laughs> No dobrze.
Ta, przecież ja nie wytrzymam tyle czasu, pani. Ja już muszę się do niego dobrać.
Dobrze, to 21 i do kiedy?
Już muszę się dobrać do niego, w domu dzieci są.
Aha, rozumiem. I do kiedy?
Na dwie noce, bo my i tak jesteśmy z Częstochowy, ale Wenecja to mnie, proszę pani, przekonała.
A, rozumiem. Czyli do wtorku, tak?
Jedziemy się... Tak, jedziemy się wyszaleć, ja muszę, proszę pani, poczuć tego tygrysa.
23. <laughs> Rozumiem, rozumiem.
Bo w domu to wie pani, to jest na spokojnie w domu.
Tak jest, dokładnie. A niech mi pani powie godność pani.
Bąk!
Bąk, a imię?
Jasia! Proszę pani, jakby...
Joasia, tak?
Nie, Jaśka! Proszę pani, jakby mogła prosić o jakiś pokój taki, żeby nie sąsiadował z nikim, bo my będziemy szaleć na ostro.
Dobrze, <laughs> dobrze, postaram się poszukać czegoś odpowiedniego. Jeszcze numer telefonu, jakby mi pani podała?
O, super. Do mnie? Czy, bo to ten, z którego dzwonię, to jest właśnie nasz firmowy.
Tak. Tylko że mi się nie wyświetlił, powiem pani szczerze.
Uuu, to trzeba sprzęcior wymienić chyba.
No chyba tak.
No.
<laughs> Ale dobrze, to nie, no to musiałabym.
Jezu, jaka pani jest super!
A jakiś inny?
Jaka pani jest super, ja mam nadzieję, że pani będzie tam na recepcji, jak my przyjedziemy.
Dziękuję bardzo. <laughs> W niedzielę chyba mnie nie będzie jednak.
A w poniedziałek...
<laughs> Ale we wtorek będę, jak będą się państwo wymeldowywać.
O, no to super, to możemy nawet zaprosimy do siebie do pokoju panią.
<laughs> Dobrze. Tylko niech mi pani powie, to na pewno będzie...
Jezu, jeszcze mąż będzie miał ten, tak jak to w McDonaldzie jest, two for you.
A, <laughs> to jest. A niech mi pani powie, to na...
Jezu, to będzie miał odświeżenie małżeństwa.
<laughs> Rozumiem. To na pewno będzie fakturka na firmę, tak? Bo w tej chwili takie prywatne mamy zamknięte dla gości, bo wiadomo, te obostrzenia wchodzą.
Ja wiem, znaczy, to będzie nasze takie, wie pani, no my prowadzimy firmę, więc jedziemy do pracy.
A, rozumiem. No to dobrze, to może być, nie ma problemu. A jakiś inny numer telefonu, gdyby pani mi podała, jakikolwiek, czy kojarzy pani, czy nie bardzo?
No ja tak nie znam, ale ja mam, proszę pani, w notesie.
<laughs> Nie, nie. Mhm.
To ja iść po notes i pani podyktować?
Chyba, żeby mi pani oddzwoniła za niedługo, jak pani znajdzie tam.
Nie, poczeka pani, już mi można.
Dobra, dobrze, poczekam.
Jasiek, daj, daj, daj notes, ja muszę pani numer podać. Proszę panią, kurwa, śpi głupek. Muszę go obudzić. Bo ja nie wiem, gdzie on schował notes, bo to jest w jego.
Prezestin. 5 złotych.
Jasiek, wstawaj.
Siemanko Medusa mordo, mam do ciebie pytanko myśląca twarz, czy mógłbym się u ciebie zareklamować?
Notes. Gdzie notes schowałeś? Szybko, bo pani czeka.
Jeśli tak, to zapraszam twoich kochanych widzów, których jest chyba 3,6 tysiąca na stramie, mam 343 suby, dałoby raid 450 wbić, taki żółty ciągnik.
No nie, nie śpi. Jasiu, wstawaj! Daj notes. Potrzebuję notes. No. Już mam, proszę pani.
Mhm.
Szukam numeru.
Tak.
Dobrze, poczeka pani. Sekundka.
Oczywiście.
Gdzie ja? To nie ten... Poczeka pani, ja sama wezmę, bo ten debil schował, to nie ten notes.
Dobrze.
Już jestem. Słyszy mnie pani?
Tak?
Tak, super. Dobrze, to ja już pani dyktuję.
Mhm.
787. A nie, to jest do niego, zły.
Tak.
Nie, niech pani do tego debila nie dzwoni.
<laughs> Dobrze.
662
Tak.
124 296.
Tak. 2, 9, 6. Dobra, dobra, zapisałam.
I proszę pani, już poczeka pani sekundkę.
Tak?
Dobrze, słyszy mnie pani?
Tak, tak.
Dobrze, proszę pani, bo tu chodzi też o to, że powie mi pani, co my mamy w cenie. Ze śniadankiem jakieś winko czy nic?
Znaczy się pokój będzie 170 zł za dobę i śniadanka są po 30 zł za osobę. Serwujemy w tej chwili do pokoi.
A, dobrze. To co pani jeszcze ode mnie potrzebuje?
Nie, nie, to by było wszystko.
A, dobrze, proszę pani, poczeka pani, bo pani mi nie powiedziała, jaka cena będzie za to wszystko. Moment, poczeka pani, bo ja w toalecie jestem.
140 zł za dobę, czyli
No, może pani mówić.
140 będzie złoty, 170 zł za pokój za dobę, czyli będzie 300.
Chwila, bo robię siusiu, poczeka pani, ja pani nie słyszę.
<laughs> Jasne.
Jezu, ile leci. Matko. Dobrze, już słyszy mnie pani?
Tak, tak.
Już wycieram, moment. Dobrze, to ile tam wyniesie mnie za cały pobyt?
340 zł za pokój.
I za wszystkie noce, do wtorku.
Tak, tak.
Dobrze, poczeka pani, to na fakturkę to mi się opłaca.
Tak.
Dobrze, to proszę pani, jeszcze niech pani nie rezerwuje. Ja się zapytam jeszcze męża i ja do pani jutro zadzwonię.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Dobrze, to dziękuję bardzo, jutro będę dzwoniła i bardzo przepraszam.
Mhm.
Jutro się odezwę, jeszcze nie ma rezerwacji.
Dobrze, nie ma jeszcze, dobrze, fajnie. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, jest pani świetna, ja naprawdę liczę, że pani będzie.
Wszystkiego dobrego. <laughs> Dziękuję bardzo.
Ja dla pani czekoladki przywiozę.
<laughs> Dobrze, fajnie. <laughs> Dziękuję bardzo.
No, zdrówka, papa.
Do zobaczenia.